Yy, awaria pompy wody. Widzę już wyciek, ale nie mam pojęcia, co to jest za szparka, która tu powstała. Yy, I z niej leci jak z kranu. Kropelki się zbierają. O. No i teraz pytanie do ludzi, którzy znają te silniki i te samochody. Ja się na tym nie znam, dlatego pytam. To jest normalne? Dlaczego to jest? Dlaczego tu jest dziura? Czy tu czegoś brakuje po prostu i wystarczy to włożyć? Ja tu nie widzę gwintu. To jest śruba? Co to jest? Dlaczego z tego cieknie? To jest zagadka. Naprawdę tutaj czegoś brakuje. To się kręci razem z, z tym kołem. Nie wiem, o co tu chodzi. Pomóżcie, bo trochę zgłupiałem, szczerze mówiąc.